Róż, ale powiem Ci, że ta lalka... O matko! YouTuber jestem, dajcie spokój.
Ja to specjalnie zrobiłam.
Ej, słuchaj, czy zrobiłeś zdziwko jedną brwią? Siemanero ludki!
Siemanero ludki!
Słuchajcie,
Słuchajcie, słuchajcie.
my jesteśmy od wczoraj w szoku.
Bo mam kolczyki.
W totalnym szoku. Tak, bo Mela ma kolczyki. Jesteśmy w totalnym szoku, bo wczoraj miała miejsce premiera czegoś fantastycznego. Co to jest? Wy już pewnie to wiecie, bo wczoraj na kanale Martyny Zabawy i Pawła
Mam Malinowskiego.
Malinowskiego ukazały się dwa filmy. Jesteśmy w totalnym szoku, dlatego że my mamy już te rzeczy. Mamy już te lalki, my mamy już te sety. I my je chcemy Wam dzisiaj pokazać. Zobaczcie na to.
Zobaczcie na to.
I na to.
I na to.
Słuchajcie, to nie jest tylko to, to nie jest tylko to, że Wy bawicie się lalkami.
I zobaczcie na to. I zobaczcie na to.
To jest to, że jeżeli Ty chcesz być Martyną, albo Pawłem, albo Misagą, to po prostu idziesz do sklepu, kupujesz set.
M- Miss Agą.
W secie masz fantastyczne rzeczy, opowiemy Wam później o nich.
Krasnala.
I jesteś nimi. I wtedy bierzesz sobie lalkę i się bawisz. I to jest po prostu dla nas amazing, przez to, że my już to mamy i że możemy już to Wam dzisiaj pokazać. Ale myślałyśmy sobie o wstępie.
No. Ja dziś, ja dzisiaj jestem radosna i żartuję.
Wow! Słuchajcie, myślałyśmy długo o wstępie do tego filmu.
La, la, la. No i co?
I naszym wstępem będzie mała opowieść o tym, jak mali, młodzi ludzie dosięgają gwiazd, mają wielkie marzenia, do których dążą.
<gasps> Młodzi ludzie. <gasps> Wielkie
Myślę, że tak było w przypadku Martyny, Pawła, Jagi. I chcemy to Wam pokazać, a tymczasem magicznej zabawy.
Mieli brokatowy, brokatowe marzenia.
Magicznej zabawy.
La la la, tu, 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 tu. Ale fajnie jest na dworze. La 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 la. O, cześć.
Siemka!
Cześć, Martyna.
O, sie! Siemka, Aga, co ty tutaj robisz?
Ja się bawię. Paweł, Paweł, gdzie jesteś? Zaraz nas wystraszy na bank.
Juhu!
No mówiłam, wystraszy nas na bank.
Siem... Siemanero, dziewczyny, elo, elo, elo. Słuchajcie.
Dlaczego masz taką dziwną fryzurę?
Kurde, no dajcie spokój, umyłem przed chwilą włosy, a ty już, dlaczego masz dziwną fryzurę? A co ja?
<laughs>
A youtuber jestem, dajcie spokój. Ej, Martyna poszła spać? Martyna!
Ona chyba zemdlała.
Wstawaj! Co zemdlała? Ej! Uff, wiecie dlaczego zemdlałam?
Co?
Zemdlałam dlatego, bo wczoraj oglądałam totalnie wypasione występy.
Oj.
Ej, Martyna! Nie szalej nam tutaj. Oglądałyście wczoraj nowe filmy Martyny Zabawy, Pawła i Miss Agi?
Też oglądałam.
No właśnie, Boże, jakie one są fantastyczne, kurczę.
E.
Dziewczyny, dajcie już spokój.
Ja to specjalnie zrobiłam.
Ej, słuchajcie, ej, wstawaj! Ej, ona chyba...
Ty, Martyna!
Mówiłem jej, całą noc oglądała te filmy, a później, a później idzie spać na środku ulicy. Ej, słuchajcie.
No, no tak śpisz.
Mam pomysł.
Co?
Mam pomysł na wieczór. Wbijajcie dzisiaj do, do mnie na popcorn.
Proszę.
Robimy sobie małe kino i oglądamy wszystkie filmiki youtuberów, które dzisiaj weszły, ok?
Do... Okej, dobra. Świetny pomysł. Umawiamy się, wbijamy wieczorem.
Juhu, robimy sobie popcornik.
E tak, dun, dun, du, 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 co? No co?
No dobra, słuchajcie, to widzimy się wieczorem.
Mogę się bawić. Ha!
No dobra, przygotowałem już szejki dla dziewczyn, dobra.
Cześć, Paweł!
O siema, Aga, elo, elo, słuchaj.
A gdzie jest Martyna? Aż.
Bóg, elo, elo, trzy, dwa, zero, siemanko, słuchajcie, co robimy?
Robisz?
Słuchajcie, zrobiłam swój pyszny różowy shake.
Okej.
Tutaj widzę, że Paweł też przygotował dla Agi i dla siebie.
Eee, ja te...
Co, siadamy i oglądamy, ale kogo puszczamy teraz?
Może... Ee...
Ja wiem, ja wiem, puśćmy.
Agę!
Nie, zabawa, Martyna, zabawa, Martyna, zabawa, szybko.
Aga, Aga, Aga!
Dobra, nie, idziemy na kompromis. Taki kompromis, że na początek Martyna zabawa, a później wszyscy inni. Dobra, siadamy, oglądamy.
Eee.
Wow, ale ten odcinek z różowego dnia jest wypasiony.
Świnka Peppa.
Boże, ona jest taka cudowna, ona jest moją idolką. Wow, zobaczcie, Boże, ona jest taka genialna. Chciałabym być nią, ale ona ma fajnie. Zobaczcie, ona jest taka różowa. Ej, jaka ona jest podobna do mnie. Ona też ma różowe włosy. Wow. Jak się rozmarzyłam, chciałabym być nią, napiję się swojego różowego szejka. Ej, i co myślicie? Czy to nie był geniusz? Słuchajcie, co, oglądamy teraz Missagę?
Tak, Miss Aga!
Oglądamy teraz Missagę i Pawła Malinowskiego, bo też widziałam, że nowe odcinki weszły na kanał. Oglądamy, oglądamy.
A ja chcę...
A to lecimy z Missagą teraz.
Ej, zobaczcie, to Miss Aga, Miss Aga, Miss Aga, Miss Aga!
Najnowszy odcinek z Missagą, wow!
Miss Aga, Miss Aga, Miss Aga! Wow!
Ej, ale oni mają fajnie, są gwiazdami.
Czy oni nie mają cudo, cudownie?
Oni mają cudownie, oni mają fajnie, bo oni mają tyle fajnych zabawek, które moglibyśmy się pobawić. A przecież my też genialnie pokazujemy zabawki i się nimi genialnie bawimy.
Dlaczego?
Ale ten odcinek był kozacki. Ej, Paweł, wiesz co stwierdziłam? Ej, zobaczcie. Przecież ty, Aga, jesteś strasznie podobna do Missagi.
A drugie Aga
Masz nawet takie same okulary, wow!
i imię!
I imię, o rany, ale... A zobaczcie, ja jestem podobna do Martyny.
I masz, i masz nawet na imię Martyna.
Ale zbieg okoliczności. Wow, ale to jest wszystko kozak. Lecimy jeszcze, o, ale ten odcinek był świetny. Lecimy jeszcze do Pawła na kanał.
No, dawajcie.
Musimy zostawiać po sobie jakiś znak, łapkę w górę, pamiętajcie o tym, subskrybujemy kanały.
Wow.
Jesteś podobny do Pawła.
Paweł!
Patrzcie, niebieski, niebieski, do koszyka.
Jestem podobny do Pawła. Mam takie same...
Potem się będzie
A!
Imię.
zapytać pani, które pasują kartridże do
Kurde, jak się wywalam często.
I masz też sam, takie same imię.
tego. Dobra, no to może czas na jakieś klocki.
Mam takie same imię, mam takie same blond włosy.
Lego, Lego, znajdźmy jakieś niebieskawe.
Kocham klocki Lego!
Tutaj jakiś pierwszy niebieski, a to chyba jest pojemnik na klocki
A Paweł pokazuje klocki Lego i różne samochody.
I on też lubi klocki Lego.
bardziej. Tutaj jakieś elementy niebieskie, ale nie przeważają kolorystyki.
O nie, ale geniusz, słuchajcie, ale my jesteśmy do nich podobni.
Niebieska płytka.
Ale i co, co myślicie?
Będę mógł budować na niej mm, oceany,
Ale fajnie by było być takimi gwiazdami.
No fajnie.
jeziora i na przykład
Kurczę, ale by był
Jak
a
wypasik.
dorosnę, to będę chciała być gwiazdą.
wielka! Czemu takiej wielkiej nie ma niebieskiej? No nie wiem, może wezmę cztery mniejsze i połączę je.
A ty, Martyna, kim chcesz być? No jak to kim ja chcę być?
Ale moi drodzy, moją ulubioną serią, a zarazem najbardziej
Ja chcę być tylko i wyłącznie Martyną
Martyną!
niebieską jest seria
Zabawą. To jest, to jest moja idolka. Powiem wam, że te odcinki zrobiły na mnie ogromne wrażenie, kurczę. Ale oni mają fajnie, oni dostają milion zabawek, pokazują je na kanałach, ludzie ich uwielbiają. <sighs> Rozmarzyłem się, a wy? Aga, co ty tam pijesz cały czas?
Puh, no szyjka!
A, szejka, fajny szejk zrobiłem? Ej, a może ponagrywamy też kiedyś?
No ładnie, fajnie.
Co wy o tym myślicie?
No, jak będziemy dorośli troszkę bardziej.
Dorośli nie. Może spróbujemy teraz już swoich sił. Co wy na to?
No nie wiem.
Mamy tyle zabawek, lubimy się nimi bawić.
Jesteśmy jeszcze mali. Ja, ja nawet nie mam telefonu.
I co z tego? Jesteśmy mali, ale mamy marzenia. Możemy coś popróbować. Przyniosę jakieś zabawki i zobaczymy, jak to wszystko wychodzi i może nam się uda.
Okej.
Spróbujmy.
Martyna.
Zobaczcie, ile mamy zabawek. Wow!
Tutaj jest jakiś chomiczek mały.
No tak, bo to jest mój mały chomiczek. Właśnie chciałem was z nim zapoznać, tylko wiecie co? Chodzi o to, że nie mam jeszcze dla niego imienia. Wymyślimy coś?
No ja, on wygląda na jak, jakiegoś świra, dlatego ja go bym nazwała chomik świr.
No, on chyba jest świrem. A wiecie, czemu jest świrem? Bo on ma blond warkoczyki. Chomik z blond warkoczykami, ale zabawny. Ej, on jest świrem, ale co, zostaje z nami?
No dobra.
Chcesz zostać z nami, świrku?
Tak.
Tak, zostaję z wami. Pomogę wam nagrywać. Wow!
Dobra, ale nazywa się chomik świr.
Dobra, lecimy z tym. Zobaczmy, co my tutaj mamy.
No,
Aga, wybrałaś sobie tą laleczkę, to pokaż nam teraz, jak byś ją zaprezentowała, gdybyś miała kanał na YouTubie.
tak.
To, na, to ponagrywamy krótkie shorty i zobaczymy, jak nam pójdzie. To może będziemy kiedyś wielkimi gwiazdami, jak Martyna Zabawa, Paweł i MISSAGA. Proszę.
Dobra.
Trzy. Ja będę za kamerą. Trzy, cztery.
Będę pokazywała zabawki.
Tak, z najnowszej kolekcji?
No.
Wow, to jest najnowsza seria, której nie ma jeszcze na rynku.
Jeszcze ma, jeszcze ma tutaj, jeszcze ma tutaj taką torebeczkę ładną.
O matko! Ej, ale kozak. Boże, ja zobaczcie, jakie ona ma włosy.
Jeszcze, zobaczcie, jaka ona jest fajna. Jeszcze takich gumowych to jeszcze nie było.
No, ona się świeci, to jest taka laleczka bling bling. Ona chyba idzie do... Matko! Cały czas upada. Ona chyba idzie do klubu.
Jeszcze ma torebeczkę taką fajną.
Torebeczkę, dobra. To zróbcie sobie jeszcze zdjęcie. Ustawcie się do słodkiej foteczki.
Ej!
Paweł, Paweł, Paweł! Musisz jakąś zabawkę wybrać.
No, ale powiem Ci jeszcze, MISSAGA, sorry, że się wtrącę, ale powiem Ci, że naprawdę wyszło to fajnie, prawda, Paweł? No, był geniusz, wow! Ty mogłabyś zostać prawdziwą youtuberką, to co, mogę teraz ja spróbować?
No dawaj, musisz jakąś sobie wybrać laleczkę.
Dobra, wybieram coś i lecimy z tym. Słuchajcie, zobaczcie, kto mi dzisiaj pomaga.
Chomik śpi.
To jest chomik świr. Chomik, usiądź, jesteś gwiazdą, więc usiądź sobie tutaj. Zobaczcie, co ogarnąłem na dzisiejszy odcinek. To jest piesek, piesek z najnowszej kolekcji Jumba Jet. Ej, zobaczcie, jakie ma świecące złote włosy. Wow, ale blink. Zobaczcie, jak pasuje z chomikiem świrem. Wow, zróbcie mi słodką focie, dziewczyny.
Cyk, cyk, cyk.
Elo, elo, wchodzi gwiazda, tak, to ja, na mnie czekaliście, to ja, Martyna Zabawa. Słuchajcie, zobaczcie, mam różowe, piękne, błyszczące włosy. Zobaczcie, kto mi dzisiaj pomaga. Siemka! Siemka, elo, zobaczcie, to jest laleczka z najnowszej kolekcji. Blink, blink, blink to pink. Ej, zobaczcie, jakie ma piękne warkocze. To jest lalka idealna na wszystkie podróże, ponieważ to jest mała, totalna gwiazda. Zobaczcie na outfit, zobaczcie na outfit tej laleczki. No geniusz sam w sobie. Zróbcie sweet focie ogromne brawa. O! Dla Martyny. Zabawa. Zabawa. Woo! Pa, pa! Elo, elo, jestem raper, chomik, świr. Słuchajcie, tak naprawdę jestem genialnym menadżerem, menadżerem gwiazd.
Jesteś raperem.
I powiem Wam, oglądałem sobie to wszystko z boku. Udawałem, że jestem zwykłym chomikiem, ale nie, jestem gwiazdą. I wiecie co? Mam dla Was genialną niespodziankę.
Co?
Wy zostajecie gwiazdami, jesteście genialni, macie masę pomysłów kreatywnych, wyglądacie już jak totalne gwiazdy w waszych lukach, więc proszę, przebierajcie się szybko, robimy sweet focie i lecimy na deski prawdziwych światowych scen. Go! I tak oto powstała magiczna drużyna. Przedstawiamy. Przedstawiamy słynną youtuberkę, piękną, z czerwonymi włosami, słynną Miss Agę.
Siema Grażynki!
Elo, elo! Następny geniusz sam w sobie, Paweł Malinowski.
Malinowski!
Elo, elo, słuchajcie, sam tu nie jestem, jest ze mną tutaj mój ekstra totalny kompan, Chomik Świr, Chomik Świr, który też okazał się gwiazdą, który też ma swojego YouTube'a i leci ze mną w kosmiczną zabawę z YouTube'em. Adios! A teraz pora na różową gwiazdę.
Żową S D. Martyna Zabawa!
Zróbcie hałas dla niej. Zobaczcie ten strój. Blink, blink, blink. Te różowe włosy. Lecimy z tym. Pa!
Tak, zobaczcie to. Wczoraj była premiera lalek Topkiss Influ Hero. I jest tutaj nasza gwiazda, nasza gwiazda Miss Aga.
Aga.
Zobaczcie na to. Piękna czapka z daszkiem, korona. Ona jest prawdziwą królową. Co my tu jeszcze mamy? Okulary, bluza z koroną, ekstra wypasione trampki. Nie, no idealnie, to jest prawdziwa Miss Aga. Teraz, dokładnie, a teraz Martyna Zabawa.
Włosy. Zabawa, zabawa.
Martyna Zabawa i jej różowe futro. No nie wierzę, no nie powiem. To, to jednak jest mój ulubiony kolor.
Zabawa.
Co my tu jeszcze mamy? Szalik, torba, białe kozaki, jeans, koszulka, w której Martyna też występowała. Wow, zobaczcie na te włosy. Nie no, fryzura idealna. Wszystko tak pięknie wygląda. Zobaczcie też na te pudełka. Nie no, odlot. A teraz gwiazda Paweł Malinowski.
Odlo.
Paweł Malinowski pięknie uśmiecha się do nas z pudełka.
Malinowski.
Co my tu mamy? Tam chyba jest jakaś czapka na głowie. Tak, czapka z daszkiem. Matko, bluzka z chomikiem świrem. Ekstra wypasione oksy. Nie no.
I jeszcze czapeczka.
Zobaczcie, jaka kozacka kolekcja. Ej, Paweł, sorry, ale nie wiem, czy zrobiłeś zdziwko jedną brwią, ale wydaje mi się, że te okulary powinny być wyprostowane.
Jesteś największy.
Mela, czyń honory, wyprostuj Pawłowi. O nie, Paweł, nie wywalaj się.
Oj, co ty robisz?
Paweł z wrażenia aż upadł. Ale zobaczcie, wiecie, co mi się tutaj strasznie podoba? To, że oni mają bardzo miękkie, realistyczne włosy. W ogóle te włosy Martyny, to jest, nie no, ten kolor, patrzcie, ta długość, no to są idealne włosy, tak jak ma Martyna, jeszcze tak żywa. I one są takie mięciutkie.
A to prawdziwe, one, one nie są przykrzywione.
Ej, zobacz! On cały czas, o, o, Paweł się cały czas wywala i Paweł cały czas ma przekrzywione okulary.
No.
Ale dobra, zobaczmy tutaj Martynę.
No bo on nie ma przy, przy...
Martyna ma ekstra totalnie wypasioną koszulkę. Jaki wyrzeźbiony brzuch, wow, jakie kozaki. No hit, wow, ale wypas. Ej, poczekajcie, postawimy ją, bo Martyna pokazywała, że one stoją. Więc ja to muszę teraz wybadać, czy to na pewno jest prawda. Może i stoi, tylko trzeba ją lepiej ustawić. Może tutaj ja coś... Dobra, siadamy na początek, ale zobaczmy, jakie gadżety miała Martyna. Torba. Wow, torba serce na imprezę.
Trzeba założyć.
Ulala, będzie imprezowo. Ej, czy to jest Jamiroquai?
Tak.
Oh my god! Mela ci tutaj zrobiła
Chyba jakieś Pikachu różowe.
Pikachu, zobaczcie to futerko. Ej, muszę je przymierzyć, poczekajcie chwilę. Zobaczcie na to futro, nie no przecież to jest po prostu hit.
Gwiazda. Gwiazda róż.
To jest hit.
Gwiazda różowa.
Tak, ja tutaj się łączę z tobą, Martyna, bo ja też kocham róż, ale powiem ci, że ta lalka... O matko, torba jej spadła, dawaj ją, ona ma być damą.
Ale wypas, wow, zobaczcie, jak trzyma torbę, jaki ma szaliczek, wow. Nie no, Martyna, ten, ten bucik jest wypas totalny, nie no. Idziemy na miasto, te lalki są naprawdę fajne. Te lalki są naprawdę fajnie, fajnie wyglądają, ale powiem Wam, że Paweł bije Was wzrostem, totalnie. Paweł po prostu, jego wzrost tutaj został ujęty idealnie. Dobra, teraz zaczynamy z Missagą.
Zobaczcie moją koronę, ja jestem królewną.
Tak, MISSAGA ma w zestawie okulary i koronę i czapeczkę. Jeszcze nie zapominajmy o czapce. Czapka Miss Aga, wow. Zobaczcie, ona ma nawet pieprzyk od wzoru. Nie, to nie jest pieprzyk, co ja gadam, to jest kolczyk.
To jest pieprzyk.
Nie, ale MISSAGA ma kolczyk tutaj.
No tak, ale...
To jest odwzorowany kolczyk. Wow, pokaż ją. Jakie ona ma buty? Czy mogę ją zobaczyć? Ale zobaczcie, jaka korona. Jestem, mam tiarę, wow, mam w ogóle jakie mam oksy ekstra. Bluza z koroną, tak, bo jestem prawdziwą królową. Zróbcie hałas dla królowej. Jakie mam adidaski. Nie no, ej, ekstra, zazdroszczę wam tych lalek, one są genialne. Zobaczcie, mamy dwie gwiazdy, a tu nadchodzi...
Paweł.
Tu nadchodzi Paweł, wyprostuj się. Paweł, pokaż swój wzrost. Poczekajcie chwilę, bo ja muszę tutaj...
Go wyprostować.
Muszę tutaj ziomeczka wyprostować. Ej, no on jest tak wysoki, że po prostu hardcore, powiem wam, jakie, jakie adidasy, sportowe buty. Paweł, widziałam, że dzisiaj rano biegałeś, więc te buty będą idealne. Wow, jakie dresy! Bluzka z chomikiem świrem. Wow, pokaż tą czapkę. Ten daszek coś się tutaj nam wykrzywił, zaraz go wyprostujemy. No i powiem, że ta brewka... Dobra, Paweł, zdejmujemy ci na razie te oksy. Pokaż swoją piękną twarz. Ej, no Paweł, szacun. Nie no, kozak. Ale powiem wam, ten wzrost Pawła to też został genialnie odwzorowany, bo zaraz wam to pokażę. Miss Aga, stań prosto. Zobaczcie.
Stała.
Paweł jest taki wysoki. No, serio.
Naprawdę.
No. Właśnie, pokazałyśmy dzisiaj, jak fajne dziecięce marzenia doprowadzają do tego, żeby być sławnymi youtuberami, którzy teraz mają swoje lalki. Lalki, które wyglądają, no po prostu są w stu procentach odwzorowane na nich. Po prostu zobaczcie, no te detale, no one są idealnie odwzorowane. Wygląda to fantastycznie, więc po prostu mega kozak, mega kozak, gratka dla fanów, prawda Mela? Ty to jesteś też zafascynowana tym?
No.
Nie no, wspaniałe. I jeszcze Me- Mela przyniesie coś, co chciałyśmy Wam jeszcze pokazać, bo nie tylko są lalki. Bo nie tylko są lalki. Teraz dla prawdziwych fanów jest jeszcze jedna totalna gratka. To nie jest tak, że możecie tylko wziąć sobie te trzy lalki i nimi się bawić. Teraz możecie zostać na przykład Martyną Zabawą.
Mi?
Influ Hero Roleplay Set. Słuchajcie, co my tu mamy? Co mamy w środku? Tiara, bransoletki z koralików. Oh my god, ja jestem ciekawa, co tu będzie napisane. Różowa peruka. No i tutaj już jest pozamiatane. Mela, przepraszam, ale ja dzisiaj będę Martyną Zabawą.
A ja chcę być Miss Aga.
Wybaczysz mi? Co my tu jeszcze mamy? Zestaw naklejek na paznokcie. Zobaczcie, no do moich paznokci różowych się dzisiaj totalnie przyda. Ja to zaraz, ja za chwilę się przebieram, ja powstaję jako Martyna Zabawa. To będzie ekstra hit. Ej, no kurde, wszystko się mi przewala, ale to wiecie z czego? To z tych emocji. Zobaczcie tutaj, baw się z nami. Te pudełka w ogóle tutaj macie. Piękne zdjęcie Martyny Zabawy, też opisane wszystko. Ej, no nie, no te pudełka to też jest kozak. Lecimy z następnym. Co mamy następne?
Miss Aga. Ja będę chciała być Miss Agą.
Miss. Teraz Miss Aga.
Ja chcę Miss Agą.
Matko. Znowu peruka, znowu peruka, czerwona peruka. Korona. Mela, czyli U. U Martyny też była korona. Będzie walka koron. Wow. I okulary Misagi. Nie, no nie wierzę. Patrzcie, jak Miss Aga się pięknie do nas uśmiecha. Ale wypas. No i powiem Wam, że te boksy to jest naprawdę totalnie fajna sprawa, bo czasami jest tak, że kupujecie jakieś zabawki, musicie jeszcze je w coś pakować. A to opakowanie jest przekozackie. Jest przekozackie, nie trzeba już go wkładać w nic, bo samo w sobie wygląda genialnie. To co, Miss Aga? Zaraz chyba przyjdziesz do mojego domu. I lecimy teraz z...
Tak.
z Pawłem Malinowskim. Oczywiście kolor zielony, jeden z moich bardziej ulubionych. A czemu ulubiony?
Moje też.
Możecie zobaczyć parę odcinków wcześniej.
Mój też.
Zobaczcie, jak cudownie wygląda Paweł, jak cudownie się do nas uśmiecha.
Zielone. Mój ulubiony.
Zostań i ty możesz zostać Pawłem Malinowskim. I co my tu mamy? Dmuchane miecze. No nie wierzę, Paweł, sprawiłeś tutaj nam.
To jest dmuchane miecze. Ja myślałam, że to są pędzelki.
Tak. Mela myślała, że to są pędzelki. Nie, to są dmuchane prawdziwe miecze, więc Mela, będzie chyba jakaś bitwa. Okulary przeciwsłoneczne chomika, nie wierzę w to.
Ja będę nosiła.
Mela, jedziemy niedługo, gdzieś daleko i to na plaży na pewno się sprawdzi, więc po prostu będą totalne zdjęcia.
Ja będę chciała mieć.
Czapka chomik! No, nie wierzę w to.
Na, na, jak, ben, jak będzie, jak będzie zima, to ja będę zakładała tą czapkę.
Czapkę chomika i wszyscy będą ci zazdrościć, bo ciekawe, czy ona jeszcze się rusza.
Ja podchodzą.
Może podchodzą, zaraz to sprawdzimy. Paweł pięknie się do nas tutaj szczerzy, wygląda kozacko. No i oczywiście secik jest fantastyczny, słuchajcie. Fantastyczne, oczywiście piękne też opakowanko. Nie no, słuchajcie. Postaraliście się mega totalnie mocno. I co teraz? Ja Wam powiem na koniec. Słuchajcie, spełniajcie swoje marzenia, bo, bo widzicie po tej trójce, że można dojść do czego tylko chcecie. Teraz widzicie, że tylko ciężką pracą, taką prawdziwie ciężką pracą możecie dojść do tego, żeby później być lalką, żeby później mieć swój rollerplay. Słuchajcie, lecimy z tym. No i co, Mela, zostaje nam?
Zostaje nam tylko to, żeby być teraz waszą trójeczką.
Być Miss Agą.
Jeszcze nie wiem, jak my we dwie będziemy waszą trójeczką, ale na pewno jakoś się podzielimy i na pewno jakoś to fajnie pokażemy. No to co, lecimy z tym, a wy czekajcie, bo to będzie odlot.
No.
No i co? Ubieramy się w to wszystko. Słuchajcie, jesteśmy takie podekscytowane. Ja zostanę dzisiaj.
Martyna Zabawą.
Tak, ubrałam już różową bluzkę. Ja jestem dzisiaj Martynką.
Ja jestem Miss Agą.
Mela jest Misagą, a nasz dzisiaj kolega, nasz kompan, ponieważ nie, nie miałyśmy tutaj pana do pomocy, będzie Pawłem Malinowskim. Nasz misio będzie Pawłem.
Kim?
To co, lecimy z tym. Obczajajcie, jak będziemy się szykować. Zobaczcie to. Zobaczcie, jak my wyglądamy. I powiem Wam teraz szczerze. Jest akcja. Czasami przecież kupowałyśmy jakieś takie peruki czy coś i to, no wiadomo, no nie z naturalnych włosów, ale takie lepsze, ale to nie było to, co mamy tutaj w pudełku. To jest po prostu wypas. Te włosy są gładkie, jest, one są gęste, są jak prawdziwe. No zobaczcie, zobaczcie jak to wszystko, no tutaj jeszcze Melci trochę wystaje, ale zobaczcie jak to wszystko totalnie genialnie wygląda, jak to jest totalnie dopracowane. Ja jestem w szoku tych włosów.
No i w szoku tego, że czapka chomika świra, ona ma ruchome uszy. Zobaczcie to. Nie, no ja muszę aż nas zobaczyć tutaj. Oh my god, nie wierzę w to. No, ja jestem w totalnym szoku, powiem Wam. Zrobiliście totalnie dobrą robotę. To jest po prostu wypas. I te lalki, gdzie jest Martynka? O, Martynka tutaj jest, ale jeszcze Aga. Zobaczcie. Polecam, polecamy Wam to z całego serca. Robota jest totalna, co nie, Mela? A jak Tobie podobają się Twoje włosy?
Piękna. Mi piękne są.
Ej, no zobaczcie. Ja, to, ja chyba nie zdejmę tej peruki.
A po...
Proszę bardzo.
Jest jeszcze tego...
Wow. Zobacz to. Martyna, Paweł i Aga. Wykonaliście totalnie dobrą robotę. Jesteśmy w totalnym szoku tego wszystkiego, jak to jest totalnie robione. Kozak, kozak, kozak. Gratulujemy Wam. Trzymamy za Was kciuki. I co? Pozdrawiamy wszystkich.
No, pozdrawiamy. Chomik Świr też, pa, pa, pa.
Trzymajcie się i kupujcie te zestawy, które już są dostępne w sklepach. To jest wypas. Trzymajcie się. Pa! Pa, Mela! Pa!
Pa, chomik świr wam macha.
Chomik Świr też się z Wami żegna. Pa! Trzymajcie się.
Uszka.